Witam Was na kanale Wszystko i Nic.
Dzisiaj mamy dla Was filmik z serii Versus.
To będzie podstawówka versus gimnazjum. I ja będę grać gimnazjum.
A ja podstawówkę! Czas się uczesać. Gotowa!
Pora ci się uczesać. No dobra, no to zaczynamy. Dobra. Okej. Gotowa.
No, ja wiem. Będzie o z kreską.
Kto z dzieci wie, ile to 2 razy 2? Słucham?
4, proszę pani.
Dobrze.
Jest. Dobrze. Które z was, najbanalniejsze pytanie, wie, ile to jest 6 razy 3? Dzięgielska! Może ty znasz odpowiedź na moje pytanie?
Ależ to było w 1999.
Ale to jest lekcja matematyki, ale nie historii! Pała!
Trudno, idę w kimę. Co ty, córciu, robisz?
Córeczko, co ty wyprawiasz?
Wypad! Lux! Zaraz zadzwonię do twoich rodziców, jeżeli się nie uspokoisz.
Bardzo przepraszam, już się to nie powtórzy. Cicho, nie gadaj.
Patrz. Widzisz to? Zobacz. No, mówię ci, no.
Dzięgielewska, jeśli nie odłożysz tego telefonu i nie przestaniesz rozmawiać z dziewczynami, to zadzwonię do twoich rodziców. Zrozumiano?
A czy moja mama dzwoni do pani, kiedy ona ma problemy w pracy?
No, dobra. Przeszłam, ale chyba coś tam było zadane. No zaraz do ciebie wrócę telefonku, spokojnie. Dobra, sprawdźmy. Kurczę. Z matmy zadane, a z polskiego? No, a z polskiego też zadane. O ćwiczeniach z matematyki? Dwie strony. Później do ciebie wrócę, telefoniku. Teraz muszę lekcję odrobić.
530 zdjęć. Norma dzienna. No dobra, trzeba sprawdzić, czy coś było zadane. Z historii zadane. Matematyka zadane. Polski zadane. Plastyka zadane. Dobra, reszty nie będę sprawdzać, bo pewnie też zadane. Jutro się spiszę. A teraz kimę.
Wow! Skrzynia skarbów. Ciekawe, co w niej jest. <gasps> Pieniądze! Złoty grzebień! Wata!
Wow! Pikachu mi się wykluł! Wow!